Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Roboty budowlane paragrafem pisane. Dzisiaj chciałem Wam, może tak nietypowo, bo zawsze mówię o jakichś wyrokach, orzeczeniach, ale chciałem Wam tak nietypowo powiedzieć o dwóch takich tematach, które ostatnio się przewijają i o tych dwóch tematach, które ostatnio się dzieją, związanych z procesem inwestycyjnym, żebyście zwrócili na nie swoją uwagę. Pierwszy temat to jest zmiana ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która czeka na podpis prezydenta, czyli przedłużenie niejako studiów uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego i ich obowiązywania do 30 czerwca 2026 roku i tam jeszcze wiele innych przepisów jest w tym akcie prawnym, ale też pamiętajcie jednocześnie o tym, że warunków zabudowy i ich bezterminowości to nie przedłuża. Warunki zabudowy, które staną się prawomocne w tym roku, będą ważne bezterminowo z jednym zastrzeżeniem, o którym zaraz powiem. Te, które staną się prawomocne po 1 stycznia 2026 roku, będą miały ważność 5 lat. Taka decyzja o warunkach zabudowy i zagospodarowaniu terenu. I teraz tak. Jeżeli chodzi o tą ważność bezterminową, to nie jest tak, że one będą na wieki wieków amen, tak? Nie, one utracą swoją ważność, jeżeli wejdzie w życie miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i te ustalenia warunków zabudowy będą niezgodne z tym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, tak nam mówi ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Ale pamiętajcie o tej nowelizacji, która teraz jest. Zajrzyjcie sobie w przepisy przejściowe, zobaczcie, co tam się szykuje. One wcale nie są łatwe i wymagają większego rozpoznania. Pewnie sam nad tym będę dalej siedział i patrzył, jak to wszystko wygląda. Natomiast będzie to miało wpływ już, obecnie to ma wpływ na proces inwestycyjny. I zobaczcie, jak to się ma i z czym to się ma, czyli jak będzie z tymi studiami, czyli do 30 czerwca, z warunkami zabudowy, dalej z tą specustawą mieszkaniową, tak, która miała być tylko do 30, przepraszam, do 1 stycznia 2026 roku, a co dalej z nią się dzieje, także chciałem na to zwrócić Waszą uwagę. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, o której ostatnio też jest słychać, to mianowicie zmiana rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, jakie powinny odpowiadać budynki usytuowanie. Tak, to jest to rozporządzenie ministra infrastruktury z 2002 roku, jedno z takich najbardziej znaczących rozporządzeń wykonawczych do ustawy Prawo budowlane. I zwróćcie sobie uwagę na te prace, które będą też postępować, bo na razie nie mamy jakiegoś projektu takiego szerszego, żeby można było się do niego odnieść.